Cześć, a raczej sława. Czy wiesz, kogo przedstawia pomnik za moimi plecami? Czy wiesz, jakie piosenki mogła śpiewać twoja prababcia? Czy wiesz, jak wyglądała kultura i wierzenia twoich przodków? Czy wiesz, jak wyglądały słowiańskie święta, w tym pełna namiętności Noc Kupały? To oraz wiele innych ciekawych warsztatów i wykładów będziesz mógł zobaczyć na Woodstocku, na tym największym festiwalu muzycznym w Polsce. Na wzgórzu znajduje się miejsce spotkań, wymiany idei i doświadczeń, tak zwana ASP, Akademia Sztuk Przepięknych. W tym roku, po raz pierwszy, chcemy utworzyć tam pawilon kultury rodzimej, Wioskę Słowiańską, swoiste forum wymiany wiedzy o wierzeniach i kulturze prasłowian. To wszystko chcielibyśmy przedstawić Ci w dużym namiocie, w którym niezależnie od warunków pogodowych będziemy mogli podzielić się naszą wiedzą oraz rękodzielniczym doświadczeniem.
Gajuszu, twój namiot jest za mały na nasze potrzeby. W namiocie o takim rozmiarze Słowianka swej pełnej krasy nie okaże.
Niestety, namiot, którym obecnie dysponujemy, nie spełnia naszych oczekiwań. I właśnie dlatego potrzebujemy Twojej pomocy finansowej. Aby w pełni zrealizować nasze założenia, potrzebujemy namiotu o odpowiedniej wielkości, dodatkowego sprzętu nagłaśniającego oraz innych materiałów potrzebnych do realizacji warsztatów. Oprócz tego trzeba przewieźć to wszystko na miejsce festiwalu i zapewnić dostęp do prądu. Dzięki Twojemu wsparciu tysiące młodych ludzi będzie mogło często po raz pierwszy zetknąć się z rodzimą kulturą i poznać wierzenia swoich przodków. Dlatego prosimy, wesprzyj nas choćby niewielką wpłatą. Podejmij wyzwanie, pomóż nam zbudować nowy, wspaniały projekt. Do zobaczenia na Woodstocku. Sława!
Sława!